Witam w prezentacji i montażu czterdziestego piątego numeru Stara dwieście sześćdziesiąt sześć od Hachette. W tym numerze otrzymujemy zewnętrzną i wewnętrzną połówkę obręczy, kołpak piasty, wspornik skrzyni, amortyzator skrzyni, dwa wsporniki ramowe taśmy ograniczającej i śrubki.
W tym numerze do ramy zostały przymocowane tylne zawieszenie, tylny most napędowy, została przymocowana wciągarka, otrzymaliśmy dwie części obręczy koła, wsporniki, kołpak piasty i amortyzator skrzyni. Po montażu części z czterdziestu pięciu numerów mamy zmontowane górną i boczne części karoserii z reflektorami kierunkowskazami, dolną kratkę chłodnicy, przednią część z grillem i logo Stara, przedni zderzak, silnik, ramę z tylnym zawieszeniem, tylną osią, wciągarką, światłami, belkami, środkowy mechanizm różnicowy, tester, drobne elementy, łańcuch z hakiem, dwa uchwyty, drobne elementy, obręcz koła, kierownicę i pięć kół. Numer czterdziesty piąty. Na drugiej stronie mamy loga kolekcji, informacje o wydawcy i spis treści. Na trzeciej stronie mamy pokazane części i ich opis, ważne wskazówki, instrukcję montażu.
I pokazaną część tylnej ramy po montażu. F S C Lublin pięćdziesiąt jeden, część trzecia. W zeszytach numer trzydzieści siedem i czterdzieści jeden naszej serii zaprezentowaliśmy szczegółowy opis techniczny Lublina pięćdziesiąt jeden, zbudowanego na licencji sowieckiego pojazdu GAZ pięćdziesiąt jeden. W tym numerze przedstawimy skróconą historię i ciekawostki dotyczące zastosowania tego samochodu w codziennym, powszechnym użytkowaniu. Gaz dla wojska. Pierwotnie GAZ pięćdziesiąt jeden był pomyślany jako samochód wojskowy. Inspirację czerpał z pojazdów amerykańskich dostarczanych przez aliantów do Z S R R w czasie drugiej wojny światowej w ramach umowy Lend-Lease Act po drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Na początku sowieccy inżynierowie jeszcze w czasie tak zwanej wojny ojczyźnianej pracowali nad ciężarówką z napędem na cztery koła, która otrzymała oznaczenie GAZ sześćdziesiąt trzy. Zanim jednak weszła do produkcji, pierwsza z taśm montażowych zjechała prototypowa lekka ciężarówka w układzie cztery na dwa oznaczona w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku jako GAZ pięćdziesiąt jeden. Taki lekki pojazd był bardziej potrzebny wojsku i gospodarce. Wersja z napędem na cztery koła ujrzała światło dzienne w produkcji seryjnej dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Amerykańskie wzorce. GAZ pięćdziesiąt jeden został oficjalnie zaprezentowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Sowieckie ciężarówki szeroko czerpały z rozwiązań konstrukcyjnych pojazdów amerykańskich. Na przykład z kabiny Studebakera U S sześć opisanego w zeszycie numer osiemnaście. Silnik skopiowano z amerykańskiego Dodge'a z serii W C. Ten silnik po licznych przeróbkach trafił zresztą także do Pobiedy M dwadzieścia, a zatem do F S O Warszawy M dwadzieścia. W momencie rozpoczęcia produkcji w Z S R R pojazd stanowi nowocześniejsze rozwiązanie niż wcześniejsze ciężarówki Z I S pięć czy GAZ A A. Wytyczne dyktatora. Zgodnie z założeniami Józefa Stalina w ramach gospodarki centralnie planowanej w krajach obozu socjalistycznego podlegały Z S R R lub z nim współpracujących postanowiono ujednolicić środki transportu. Wszystkie produkowane pojazdy miały być oparte na konstrukcjach sowieckich, stąd na bazie samochodu GAZ pięćdziesiąt jeden produkowano pojazdy w Polsce, Chinach i Korei Północnej. Mamy zdjęcie GAZa pięćdziesiąt jeden w Żółki w Ukrainie, dwa tysiące ósmy rok. Lublin pięćdziesiąt jeden ambulans. Pierwszą z zabudów na podwoziu Lublina pięćdziesiąt jeden był ambulans wielonoszowy dla Ludowego Wojska Polskiego. Prototyp takiego auta powstał już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku w Warszawskim Biurze Konstrukcyjnym Przemysłu Motoryzacyjnego B K P M O T.
Dzisiejszy Pimot. Produkcję nadwozia N dwieście czterdzieści trzy rozpoczęto w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku w Jelczańskich Zakładach Samochodowych J Z S. Miało ono stalowy szkielet pokryty płachtami blachy z skrzydłowymi drzwiami z tyłu pojazdu i jednoskrzydłowymi po prawej stronie. W nadwoziu zamontowano cztery okna w bocznych ścianach oraz szyby w tylnych drzwiach. Z lewej strony umieszczono wnękę na zapasowe koło, a na bocznych burtach ochronną listwę z twardego drewna. Taki ambulans mógł przewozić nawet sześciu poszkodowanych, gdyż miał nosze na dwóch poziomach po trzy obok siebie. Ponadto cztery osoby personelu medycznego siedziały na ławce umocowanej przy ścianie przedniej. Sanitarka była wyposażona w reflektory sygnalizacyjne pojazdu uprzywilejowanego, a na nadwoziu w kolorze khaki malowano po bokach czerwony krzyż w białym okręgu. Nadwozia N dwieście czterdzieści trzy produkowano do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, montując je także na samochodach sowieckich, na przykład GAZ sześćdziesiąt trzy. Mamy zdjęcie wojskowych ciężarówek F S C Lublin pięćdziesiąt jeden na wystawie plenerowej Muzeum Motoryzacji Motonostalgia w Nieborowie. Furgon, samochód strażacki, radio i telewizja. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku w Z B N S w Nysie rozpoczęto budowę furgonów o ładowności dwa tysiące dwieście kilogramów. Furgon pomyślano jako pojazd do przewozu różnych produktów spożywczych i przemysłowych. Dostęp do skrzyni ładunkowej był możliwy po otwarciu tylnych jednoskrzydłowych drzwi o szerokości siedemdziesięciu centymetrów. Powstały także liczne wersje samochodów gaśniczych wykorzystywanych na przykład Ochotniczej Straży Pożarnej O S P oraz pojazdy specjalistyczne dla rozgłośni radiowych i T V P, jako przeszklone furgony stanowiące wspólną zabudowę kabiny z tylną częścią z podwyższonym dachem. Mamy zdjęcie oficerów jednostki wojskowej z Prudnika podczas ćwiczeń na poligonie, w głębi samochód ciężarowy F S C Lublin pięćdziesiąt jeden. Mamy zdjęcie F S C Lublin pięćdziesiąt jeden w wersji skrzyniowej w Muzeum Hutnictwa i Przemysłu Maszynowego w Chlewiskach. Mamy tabelę ze skróconą charakterystyką techniczną samochodu Lublin pięćdziesiąt jeden w wersji skrzyniowej. Na ostatniej stronie mamy informację, co w kolejnym numerze, czyli opona, zawór powietrza, wspornik skrzyni, amortyzator skrzyni. Osoby posiadające prenumeratę promocyjną z dwunastą przesyłką zawierającą od czterdziestego drugiego do czterdziestego piątego numeru otrzymały model.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.